Cały czas biorą.
Biorą?
Cały czas. 15 sekund jest ryba.
Dzień dobry, dzisiaj okonie spod lodu wspólnie z kolegą
Mirkiem, cześć.
<laughs> Mirkiem. Mirek też załapał bakcyla YouTube'a, może będą u niego na kanale jakieś filmy. Jeżeli będzie ktoś chciał zajrzeć, to będzie w opisie, bo tam jakiś fajny jeden film, jeden poleciał, który zrobił bardzo dużo wyświetleń w bardzo krótkim czasie, także zapraszam.
No, dzisiaj było 53 tysiące
53 tysiące w miesiąc.
w miesiąc.
Holsuma, jakby ktoś chciał wiedzieć. Dobra, dzisiejszy nasz zbiorniczek to jest tutaj. Będziemy próbować się przebić przez małe okonie, bo jest tutaj ich multum. Jest to taki zbiornik okoniowy. Są też ładne okonie, bardzo ładne okonie i duże okonie. Tylko tak jak mówię, bardzo ciężko będzie się przebić przez te maluchy, których będziemy łapać w hurtowych, jak nie w bardzo dużych ilościach. Także zobaczycie to. Pokażemy Wam, jak diperem spod lodu można obserwować brania, jak podchodzące ryby i tak dalej. To zobaczycie na podlodce. Mirek już chyba dobrze obczaił podlodowe diper.
Tak, jak najbardziej. Zobaczyłem też, że letnia osłona pomarańczowa nie nadaje się do łowienia pod lodem, ze względu, że jest za cienka i zupełnie jest inny odczyt przynęty.
A?
Dużo słabszy odczyt przynęty.
Aha.
Musi być.
Ja mam tą zieloną. Ja mam jasną zieloną.
I jest gorzej, zauważyłem.
Tak?
Jeszcze co? Jeśli ta część będzie od strony żyłki, odczyt jest też dwa razy silniejszy.
No.
Obrócimy dipera i żyłka będzie z tej strony, przynętę widać dwa razy słabiej. To już obcykane jest.
O, taka ciekawostka. Dobra, ja się przebieram, bo Mirek już przebrany i idziemy wiercić dziury i łowić. Zapraszam do subskrypcji i hej, liczcie, ile było koni. Przebieranko. Pamiętajcie o kolcach na lód zawsze, ale to zawsze lepiej mieć ze sobą. Tylko się strasznie plączą.
Na szyi, żeby złapać i wyjść. Tak jak ostatnio byłem i mówiłem wam na filmie, gdzieś przygotowałem się do fluorokarbonu. Mieliście rację, że fluorokarbon się nie nadaje, dlatego założyłem stary kołowrotek od bocznego troku Shimano Katana na niebieskiej żyłce okoniówcej Dragon Millennium bodajże 0,16. No i tak wygląda zestaw. Szykuję się, biorę dipery, nie dipery i już lecimy nad wodę. I już jesteśmy. Wchodzimy. I dziurki już pokręcone. Mirek tam się rozstawił. Ja się rozstawiam tutaj. Najpierw szybko sprawdzimy, czy będzie coś gryzło. O, jest na dnie. Siedzi. Pierwszy. Bardzo szybka piłka. Taki maluszek. Tak jak mówiłem, będzie ciężko się przebić przez te maluchy, no ale będziemy próbować. Dobra, skoro tak, to wyciągamy urządzenia. Coś, żeby telefon nie zamógł, żeby sobie elegancko położyć. Deeper chirp. O, niech sobie pływa. Tak, to jest głęboko. Włączamy aplikację Deepera. Oczywiście tryb podlodowy. Już widać całość.
Bardzo dobry taki kejsik, żeby nie było przesady. Patrzcie, ile drobnicy. O. W ten oto sposób za chwilę będziemy sobie łowić. O. Wrzucamy blaszkę. Siedzi. Patrzcie, jak widać na diperze jest drugi okonek. Tutaj teraz widać, jak wyszło. Ty, tu coś fajnego wyszło. Wiesz, patrz, jaki fajny zapis. Ty, muszę to włączyć na nagrywanie ekranu. Widać, jak blaszka schodzi na dno. Siedzi. Kolejny muflonik. Widzę, że się podniosły bardzo mocno z dna. I nie wiem, czy tam jakiś większy nie podszedł też. Siedzi. Bardzo fajnie widać było branie. O, <laughs> nawet za bok się trafił.
Siedzi. Kolejny. A, był. <laughs> Ale fajnie brał. Patrz, największy z tych wszystkich chyba. Ale bardzo długo wyczekał. Całe stado się podniosło. Widzę, że stoją, ale nie chcą brać. Siedzi. Kolejny palczak. Ale poruszenie na dnie od razu. Po jednym wyciągnięciu jednego. Siedzi. Ale ich tu jest, co?
Sieć. Kolejny. Coś przestały brać, trzeba zmienić dziurę. I tak jak mówiłem, w momencie kiedy wypuszczamy okonie, okonie często odprowadzają stado, także zmieniamy dziurę, przechodzimy do drugiej dziury, dosłownie 3 metry obok i będziemy tutaj dalej próbować w tej dziurce. No i siedzi znowu wariat. O, jakiś fajniejszy się chyba podniósł. Powiem ci, że jakiś taki fajny, gruby zapis. Może te duże okonie polują na te małe? O, ty znowu ciut, ciut, ciut większy.
Czyżby większy? Nie.
Na żuczka przestały brać. To spróbujemy jeszcze na mormyszkę. I kręcimy z kamerą wśród zwierząt. Mirek i ryba.
Tak samo w tamtym roku zaobserwowałem.
O, jest.
Jest?
Jeszcze jest.
Jakoś tam gdzieś
Z kolei normalnie ludzie gdzieś tam Rosja łowią w nocy, tak? Stawiają namioty, światło. Ryby pod lodem za widno też nie mają, także. No widzisz, są dwie szkoły. Jedna jest taka, że wybierać lód z przerębla, a druga broń Boże. Jest następny.
Dołożymy jeszcze jedną ochotkę. Podniesiemy. Już za tym wstaje ryba. Powinno być zaraz branie. No, no, no. Jest. Słucham? Nie wiem. I znów przynęta do góry. Ryba się podnosi i jest. Cały czas biorą.
Biorą?
Cały czas. 15 sekund jest ryba.
Także sporo okonków dzisiaj było. Jak widać już na kamerze robi się ciemno, także trzeba się za chwileczkę zwijać. Także nagram to póki jeszcze jasno, póki coś widać. Troszkę połowiliśmy, tak jak mówiłem, dużo palczaków. Jeden jakiś tam większy się trafił, ale to widzieliście pewnie na live'ie, kto był. To był chyba największy z tych wszystkich okonków. No i tyle. Bardzo fajny zbiornik do szkolenia się, do nauczenia się łapać pod lodówką, bo naprawdę jest tu od groma okonia. Są też inne gatunki ryby, no ale nie przebijemy się przez te okonki. Dobra, tyle z dzisiaj. Zapraszam oczywiście do subskrypcji i do zobaczenia na kolejnym filmie, pewnie z lodu, albo gdzieś jakaś rzeka może, spławik może, paproch. Zobaczymy. Trzymajcie się, hej!